Plany budowy czteropasmowej jezdni w wąwozie pomiędzy osiedlami mieszkalnymi a lasem Stary Gaj to kolejne zagrożenie dla przyrody i mieszkańców. Wąwóz, będący integralną częścią ekologicznego systemu obszarów chronionych i zielonym płucem tej części Lublina, ma zostać przecięty betonem i asfaltem. Co to oznacza dla nas? Zdecydowanie więcej hałasu, spalin i zanieczyszczeń, mniejsza bioróżnorodność, dużo wyższe temperatury latem i niższe zimą, a także wielokrotnie większe ryzyko powodzi błyskawicznych. Czy tego właśnie chcemy dla naszego miasta, które zostało Europejską Stolicą Kultury dwa tysiące dwudziestego dziewiątego roku? Znamienne, że równolegle w ramach innych zmian planów miejscowych planowane jest dopuszczenie zabudowy kubaturowej w tym samym wąwozie, co spotęguje przywołane tu zagrożenia. Zastanówmy się, zanim kolejne zielone tereny przestaną istnieć, a skutki klimatyczne zaczną nas dotykać na co dzień. Pamiętasz, kto to powiedział? Nie ma mojej zgody na budowę dojazdu do nowego przystanku kolejowego w parametrach drogi zaproponowanej przez Zarząd Dróg i Mostów, dlatego nakazałem natychmiastowe unieważnienie przetargu. Przygotowującym dokumentację przetargową najwyraźniej zabrakło wyobraźni co do tego, jak skala takiej inwestycji, dwupasmowa droga z buspasami, wpłynęłaby na otoczenie. Co poza reelekcją autora tej wypowiedzi zmieniło się w ciągu ostatniego roku? Weźmy wspólnie udział w dyskusji publicznej i składaniu uwag do planowanych zmian. Szczegóły tych działań znajdziecie w opisie rolki.